Witajcie Panny, a zapraszam na tygodniówkę, czwarty tydzień listopada. Tym razem jest trochę bardziej jakby obfita w te karty, nie wiem, jakimś impulsem pokierowana. Stwierdziłam, że zrobimy trochę bardziej takie szerokie i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na 6 dni póki co widzicie karty, a siódmy, czyli niedzielę dołożę, ponieważ mi się nie zmieściła tutaj i tak byście jej jakby nie mogli tutaj dojrzeć tej niedzieli. W związku z tym zrobię to po omówieniu już tych 6 dni pierwszych. Nie będę przedłużać, przechodzę od razu do przesłania dla Was, kochani i drogie panny. Zaczynamy od Króla Monet, 4 kielichów i karty 8 mieczy, więc może być tak, że w poniedziałek na coś liczyliście, na jakiś przypływ gotówki, albo może być tak, że tutaj właśnie zostaliście przez coś powstrzymani w jakimś planie na zdobycie właśnie dodatkowej kasy. Może być tak, że tutaj przez może to, co się dzieje tutaj w ogóle dookoła nas, musicie jakby wstrzymać się z niektórymi planami. Może tutaj właśnie będą Wam wrzucone jakby jakieś ograniczenia na ten dzień i nie bardzo będziecie mogli tutaj jakby znaleźć wyjście z sytuacji, co Was trochę tutaj będzie martwiło, ale macie przy sobie osobę, która już Wam tutaj jakby zmierza z tą wiadomością, na którą czekacie, która może właśnie coś tutaj pomyślnego przynieść i jakby rozwiązanie w związku z tym, co dalej robimy i w którym kierunku trzeba ruszyć. Tu macie podarunek, tu macie wyciągniętą rękę do Was, więc tylko wystarczy to w końcu zauważyć, a przestać się tym zamęczać, zadręczać. No i ten król monet mówi o tym, że tutaj będzie stabilna sytuacja i uczuciowa, i finansowa w ten dzień. W rezultacie to się bardzo ładnie zakończy, więc może nie od razu, nie wszystko, ale jednak tutaj trochę się posmucicie, ale dzięki temu też tutaj będzie i zadowolenie w rezultacie w tym dniu. Wtorek, kochani, mamy kartę kapłanki, asa monet i rycerza buław, więc może być tak, że tutaj właśnie we wtorek przyjdzie do Was ten pomysł, przyjdzie do Was jakaś idea nowa, może tutaj coś wymyśliliście, coś znaleźliście lub też ktoś Was tutaj jakby w tym kierunku popchnie. Może to być Wasza jakaś znajoma, powiedzmy, która bardzo dobrze potrafi jakby odnaleźć się w tej sytuacji, w której Wy się teraz tutaj znajdujecie i dobrze Wam doradzić. A kapłanka to jest też osoba, która potrafi właśnie dużo rzeczy zobaczyć więcej niż tak naprawdę każda jedna osoba i dzięki temu właśnie ma dobrą tutaj intuicję, więc może to też jest jakby wskazówka na to, że powinniście może we wtorek zaufać swojej intuicji i dzięki temu może właśnie ten as monet tutaj Wam przyniesie dużo takiej nadziei, bo as monet jest kartą, która mówi o spełnieniu, o tym, że tutaj będzie duży potencjał w dodatkowych pieniążkach, może nie dodatkowej pracy, ale jakaś będzie bonusowa tutaj powiedzmy zapłata, czy też właśnie szansa na to, żeby właśnie coś takiego nam się udało uzyskać. Rycerz buław, kochani, no to na pewno tutaj będzie dużo wyzwań przed Wami, którymi Wy się chętnie zresztą zajmiecie. Wręcz na to jakby czekaliście, ale król buław to jest też osoba, która jest taka bardzo ochocza do przygód, ok? Tutaj jest coś przed Wami czeka, jakaś przygoda, coś, podróż może niedaleka i Wy tutaj bardzo ładnie w to wejdziecie, dlatego że no jakby jesteście tutaj niemalże zbudowani do tego, żeby właśnie na takie wszystkie przygody, jakieś ekscytujące wyprawy. Zawsze jesteście jakby niemalże oczekujący na takie tego typu atrakcje, ok? Więc we wtorek może coś takiego się pokazać. Jeśli niekoniecznie w tym dniu będziecie podróżować, to w bardzo takim bliskim czasie. Środę macie od gwiazdy zaczynamy, więc gwiazda w ogóle pełno nadziei, pełno takiego zrealizowania waszych marzeń, ok? Jeśli tutaj coś było takiego, o czym od jakiegoś czasu myśleliście, marzyliście i jakby ciągle nie przychodziło, to teraz jest duża szansa na to, że w końcu się to spełni. Każde takie właśnie nawet najmniejsze marzenie, jakie tutaj w ostatnim czasie robiliście, snuliście, to będzie duża tutaj jakby energia na to, żeby to zdobyć w końcu i żeby to się jakby sprawdziło, ziściło i przyniesie to Wam duże zadowolenie. Uważajcie na jakieś plotki może w ten dzień tutaj wokół Was, bo paź mieczy o tym mówi, że tutaj może być jakieś towarzystwo takie, które będzie no, z takim zazdrością może patrzyło na nas, ok? Więc może być tak, że tutaj w związku z tym będzie ta zazdrość przy jakichś tutaj młodych energiach, młodych osobach. Paź mieczy też niesie nam jakąś wiadomość, więc może tutaj w związku z tą gwiazdą tutaj coś się w końcu wyjaśni i to Wam da tego pozytywu dużo Was doładuje, więc to na pewno. No i koniecznie tutaj jeszcze pozwólcie sobie na jakieś szaleństwo w ten dzień. Może będziecie mogli coś świętować, choćby na krótko, dlatego że macie kartę głupca, a on tutaj mówi o tym, że wyluzuj, daj sobie trochę właśnie się ponieść tym swoim emocjom, tej swojej radości, takiej właśnie dziecięcej, bezkarnej, takiej, która tutaj nie ma jeszcze tych blokad takich, która się zbiera przez całe życie i no nie pozwala nam po prostu aż tak wyluzować w niektórych sytuacjach, tak jak tutaj właśnie ten głupiec do tego namawia, ponieważ on jeszcze tutaj nie ma tego doświadczenia na wiele rzeczy i jakby z łatwością mu przychodzi taka radość, więc pozwólcie sobie tutaj w tą środę na taki luz, na taką radość, dlatego że Wam tutaj na pewno emocjonalnie to przyniesie takie uwolnienie, zadowolenie właśnie z tą kartą gwiazdy. Tutaj macie naprawdę bardzo dużą energię pozytywną i optymistyczną taką bardzo, ok? I teraz czwartek mamy pracę nad jakimś projektem. Tu jest praca taka w zespole, ale też dodatkowe pieniążki przy okazji właśnie tej pracy dostaniecie. To jest poniekąd wasza pasja tutaj w ten dzień będzie się spełniać, sprawdzać i wy tutaj bardzo ładnie sobie z tym poradzicie. Będziecie mieli niesamowicie dużo pomysłów, jakichś naprawdę pozytywnych jakby bodźców, które wam tutaj pozwolą zobaczyć więcej niż tak naprawdę w każdy inny dzień byście zauważyli, ok? Trzy monety zawsze są jakimś pozytywnym zdobywaniem pieniążków i duży potencjał mają trójki w jakiejś kreatywności, więc tutaj może być tak, że jeśli się poddacie nawet tym osobom, z którymi będziecie tutaj współpracować w ten dzień, to one was jakby tutaj pokierują w tą dobrą stronę, w ten właśnie ten dobry pomysł i tutaj może być tak, że będziecie wygrani. Ponieważ macie tutaj dwie trójki, ok, bo macie trzy monety i macie trzy kielichy, no to uwaga na pierwsze, na trzecią osobę tutaj w naszym otoczeniu, która jeśli jesteście singlami, nic wam nie zrobi, ale jeśli macie tutaj partnerów, no to może trzeba zwrócić uwagę na to, co się dzieje pod naszym nosem.
A jednocześnie tutaj dla osób już wszystkich tutaj jest jakaś zabawa, jakieś świętowanie, więc może właśnie z tą kartą tych trzech monet tutaj się uzyska jakieś dodatkowe, albo jakąś nową pracę, albo właśnie coś nowego, owocnego, nad czym tutaj pracowaliście i możecie sobie w tym momencie tutaj już pogratulować i świętować wręcz, że tu już jest dobry początek i jakby ruszacie tutaj z tego miejsca dalej. I rzeczywiście w ten czwartek macie jeszcze kartę 9 kielichów, więc ona tutaj mówi o satysfakcji, zadowoleniu, ok, z tego projektu właśnie w szczególności, który tutaj mieliście w ten dzień, tutaj to się Wam właśnie jakby przełoży na taki duży spokój, ok? Tutaj będziecie w końcu zrelaksowani, już będziecie wiedzieli, że ta droga jest taka, jaką chcieliście sobie obrać, to macie, co chcieliście zawsze robić i tutaj uważajcie na ten alkohol, ponieważ i dziewiątka, i te trzy kielichy pokazują o tym, że tutaj dużo będzie świętowania, <laughs> więc to tylko tak przy okazji, nie dla wszystkich oczywiście. No i teraz piątek mamy, kochani, macie 7 buław, macie królową mieczy i macie 6, tu macie 7, a tu macie 6 buław, więc to macie tak buławowo, może tutaj być jakaś ognista osoba przy was, ale też macie, kochani, kartę królowej mieczy i ponieważ pierwsza karta była kartą śmierci, więc jak się jeszcze z tym nie spotkaliście, to ja zawsze na kartę śmierci wyciągam drugą kartę, aby tutaj bardziej jakby ją przydusić, krótko mówiąc. Wiecie co, teraz tak, właśnie ten piątek pokazuje, że tu jest zdecydowanie się od czegoś odetniecie. Jeśli było tak, że mieliście jakieś ataki w waszą stronę w ostatnim czasie skierowane lub w ten dzień, że ciągle musicie komuś coś udowadniać, że jesteście warci tego bycia, nie wiem, na tym stanowisku, bycia w tej rodzinie, bycia po prostu w tym otoczeniu, a mimo wszystko, że robicie dobrą robotę, że cały czas naprawdę się pilnujecie i ciągle mimo wszystko tutaj zawsze ktoś się was czepiał, czy też, no nie wiem, miał, zawsze coś do was mieli, ok, więc tutaj się już nie dajcie dalej spychać i ta królowa mieczy właśnie o tym mówi, że tutaj odetniecie się łącznie z tą śmiercią w parze na dobre i nie pozwolicie sobie już więcej na to, żeby was ktoś ograniczał, ok? Bez względu na to, czy to chodzi o pracę, bo bardziej to wygląda tutaj na właśnie jakby obraz pracy, tu mi się bardziej pokazuje niż uczucia, ale tak czy inaczej tutaj z czymś zakończycie. Nie wiem, czy to będzie też zakończenie jakiejś dotychczasowej pracy i pójście dalej, czy też po prostu same konflikty tutaj zostaną odcięte, głośno powiedziane to, co wy tutaj uważacie, co co wam się nie podoba, ok, i królowa mieczy jakby jednym tutaj, jednym ruchem to potrafi wszystko zakończyć. Tym bardziej, że królowa mieczy to jest osoba, która się nie przejmuje żadnymi opiniami osób trzecich. Jeśli ktoś ma to do niej jakieś pretensje, to po prostu niech trzyma to lepiej dla siebie. Ona jest tutaj bardzo osobą taką prostolinijną, bardzo taką zorganizowaną, a taką, która sobie rzeczywiście tutaj według książki jakby kieruje tym swoim losem, ale też właśnie się trzyma tych zasad i mimo tego, że jest bardzo wymagająca w stosunku do otoczenia, równo jest wymagająca do samej siebie, więc to się pokazuje na piątek. Jeśli to jest wasza energia tej królowej monet, no to mieczy, przepraszam, to na pewno tutaj będzie jakieś odcięcie, zakończenie czegoś na jakby na dobre. I to wam przyniesie też sukces, to wam przyniesie duży jakby szacunek z otoczenia, że tak zrobiliście to tak pokierowaliście tym właśnie, tym swoim losem w ten dzień, bo tutaj są osoby, duże otoczenie dookoła was i na pewno już dobrze o tym wiedzieli, co się dzieje. Być może to są te osoby właśnie z pracy, być może tu jest właśnie zakończenie i oni wam jakby tutaj biją brawo, że naprawdę jesteście wielcy i daliście sobie radę z różnymi takimi jakby takimi atakami na siebie, ok, ale też właśnie potrafiliście to jakby przełamać, podjąć decyzję i w związku z tym tutaj dać sobie w końcu czas już na tylko to radowanie się, bo znacie po prostu swoją wartość. Sobota, znowu macie kolejne świętowanie, więc tutaj macie 4 buławy, kochani, więc to jest karta, która się kojarzy bardzo z jakimiś uroczystościami rodzinnymi, powiedzmy, ale też właśnie dużym zadowoleniem, dużą ulgą, dużym świętowaniem, ale też niekoniecznie z jakiejkolwiek okazji, tylko tak po prostu spontanicznie, aby się cieszyć życiem i doceniać to, co się ma. Kartę odrodzenia macie, więc tutaj naprawdę tak definitywnie tutaj coś się zakończyło i przejdziecie, zostawicie ze sobą przeszłość, idziecie do przyszłości i swoją nową drogą po swojemu, tak jak wy sobie zagracie, tak będziecie sobie tańczyć, więc tutaj jest w tym odrodzeniu bardzo duże uwolnienie się w tą sobotę. No i macie 5 <laughs> monet oczywiście.
Wiecie co, teraz tak, 5 monet zawsze mówi o jakichś trudnościach, troszkę takim podłamaniu, ale może takim braku trochę wiary w samego siebie, więc tutaj uważajcie, bo ta karta równocześnie mówi o tym, że tutaj jest, mimo że wam ciężko, mimo że jesteście zmęczeni, że już macie dość, tutaj macie światełko w tunelu i po prostu za nim podążajcie, czyli za swoją tą ideą, za tym swoim celem, za tym swoim pomysłem, za tą swoją jakąś pasją, którą tutaj macie, coś, co tutaj was po prostu już jakby dorastało od dawna i tutaj naprawdę dużo już pokonaliście w tym tygodniu, dużo przejdziecie, ale tak właśnie też no, przyniesie to wam troszeczkę jakby takiego zachwiania, ale w sensie bardziej was samych niż tak naprawdę to się będzie działo dookoła. Po prostu wierzcie w siebie, bo ta karta 5 monet mówi o tym, że macie dużo siły, ok? I tutaj nie jesteście sami w tej karcie, więc może jeśli to nie dotyczy generalnie tylko was, tylko właśnie kogoś, jakiegoś członka rodziny z waszej, to może wy będziecie tutaj właśnie komuś pokazywać drogę, jak się najlepiej przedrzeć przez jakieś, nie wiem, trudności i wy tam im pomożecie właśnie w pokonaniu tego wszystkiego. Także tyle na sobotę i teraz zobaczymy, co mamy na niedzielę dla Was. Więc oddalanie się od problemów, zdecydowanie tutaj będziecie coś zostawiać i pełni działania jesteście, macie maga, możecie robić wszystko, co wam tylko przyjdzie do głowy, więc się nie bójcie, wierzcie w siebie, bo macie tutaj bardzo piękną kartę, jeśli chodzi o działanie. I oczywiście też skupienie tutaj będzie w tym działaniu na pieniążkach, na finansach. O to wam tak naprawdę głównie tutaj chodzi, żeby ten tydzień tak zakończyć, że tutaj właśnie będzie dobra pozycja finansowa, dużo skupienie, ale też właśnie stagnacja taka, więc dopóki też sobie tutaj nie uświadomicie, jak dużo wam jest potrzebnych tych pieniążków, to do tego czasu będziecie tak jakby się czuć trochę więźniami tych finansów, tych funduszy i będziecie raczej tutaj bardzo się dobrze przyglądać temu. No i słusznie, dlatego że ta karta 4 monet o tym mówi, żeby właśnie zwrócić uwagę na te wydatki, bo niekoniecznie zawsze trzeba wydawać więcej niż się zarabia, że tak powiem krótko.
Dobrze, tyle mam dla Was, kochani, przygotowane na ten tydzień. Mam nadzieję, że z Was tutaj nie zagadałam, nie zanudziłam, a znajdziecie tutaj coś dla siebie. I oczywiście na końcu będzie dołożone jakieś okienko z filmem z Waszego trygonu, czy też Waszego znaku. I moja podobizna, przez którą jest łatwo przejść do subskrypcji na ten mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a jesteście nowymi osobami, które tutaj trafiły. Zapraszam, zachęcam. Dziękuję z góry za wszystkie lajki, komentarze. Pozdrawiam. Trzymajcie się, kochani. Wszystkiego dobrego.